A najgłośniej, najradośniej śpiewa sosna, sośnie, sosna, sośnie, sosna, sośnie.
22 kwietnia w publicznym przedszkolu nr 1 odbyła się 13. już edycja Festiwalu Przedszkolnej Piosenki Ekologicznej. Organizowany jest on z okazji Dnia Ziemi, który w tym roku obchodzony jest pod hasłem Z energią zmieńmy źródła. Oficjalnego otwarcia festiwalu dokonała dyrektor placówki Ewa Lenarczyk. Powitała też zaproszonych gości, w tym dyrektorów i pracowników poszczególnych placówek oświatowych z terenu gminy i z Radomia, zaprzyjaźnioną z przedszkolem lokalną poetkę Zofię Kucharską, dzieci oraz ich opiekunów. Następnie zgromadzeni obejrzeli teatrzyk przygotowany przez gospodarzy zatytułowany W Królestwie Króla Odpadka.
Eko, eko, ekologia, to higiena i biologia, to ochrona czystej wody, to działania dla przyrody.
Po przedstawieniu rozpoczęły się prezentacje artystyczne poszczególnych placówek. W festiwalu uczestniczyli przedstawiciele pięciu kozienickich przedszkoli, przedszkola ze Świerży Górnych, publicznego przedszkola nr 10 z Radomia oraz uczniowie klas zerowych z publicznej szkoły podstawowej nr 1 i 3. Każdy występ był inny, każdy nagradzany gromkimi brawami.
Kuszki, kuszki, kuszki leśne, stają sobie bardzo wcześnie i śpiewają raz po raz, zaczynają sprzątać las.
Podczas wykonywania zróżnicowanych piosenek dzieci w kolorowych strojach zachęcały do dbania o swoje otoczenie i o środowisko naturalne. Namawiały też do utrzymywania porządku i czystości. Podczas trwania festiwalu nie zabrakło również wspólnej zabawy z panią Wiosną.
Eko, eko, ekologia, żeby Odra była modra, żeby było mniej śmieci. Niech zadbają o to dzieci.
Wszystkie występy z uwagą oglądali i oceniali zaproszeni goście. Po zakończeniu prezentacji podjęto decyzję o nagrodzeniu wszystkich uczestników równorzędnym pierwszym miejscem. Małym artystom i ich opiekunom wręczono nagrody rzeczowe i pamiątkowe dyplomy. Były też gratulacje i drobny upominek dla dyrektor Ewy Lenarczyk od byłej dyrektor placówki Stanisławy Anny Nowickiej, inicjatorki tego festiwalu. Tegoroczną imprezę zakończono słodkim poczęstunkiem.